Barca jest dalej nie do zatrzymania, Real z problemami, ale wygrywa. No i wpadła jakaś tam kasa za mój skład Realu. Także zaczynamy La Liga In Season chyba 8, ale zanim o tym, to przypominam, że jeśli nie masz jeszcze konta w sorare, to załóż je z mojego linku, a dostaniesz 50 euro zniżki na karty. Dodatkowo zapraszam na grupę na Discordzie. Jeśli pamiętacie, to 2 tygodnie temu swoje typy dawałem w aplikacji Puki. Tak jak mówiłem ostatnio, przeniosła się ona na Score Rush, więc jeśli chcecie się tam pobawić w typowanie wyników, a da się na tym też zarobić, to zostawiam mojego reflinka w opisie. No i klasycznie będę wdzięczny za jakąś reakcję, najlepiej w postaci łapy w górę lub komentarza i przypominam o subskrybowaniu kanału. Na start omówimy sobie, co się wydarzyło w poprzedniej kolejce, jeśli chodzi o moje składy La Liga. Inne pominiemy. Będzie tam parę boksów, nie będziemy dzisiaj robić openingu. Cieszy mnie skład niebieski. Trochę zabrakło co prawda do jakiejś tam fajniejszej nagrody. Prawdopodobnie Griezmann mnie zrzucił z czwartego miejsca, ale nie zmienia to faktu, że dostanę w takim razie boksa, który wygląda w taki sposób. Jest to drugi niebieski box w tym sezonie. Nie będę chyba tutaj specjalnie pajacował, po prostu zbieram sobie na tier 5 i to otworzę. Jakby coś tam o tej lidze wiem, a każda karta in season coś mi da. Także najlepiej, jakby wypadła nagroda od razu 5%, czyli 20 esencji. Swoją drogą będę wchodził w in-season niebieski z tego sezonu. Niedługo pojawi się odcinek prawdopodobnie na kanale o tym, jak w ogóle proponuję grać in-season. No tutaj niestety zawiódł mnie Pedri, Real w miarę dał radę, no Courtois wiadomo, no gdyby nie Lucas Vazquez i nie Vallejo, no to byłoby czyste konto, ale to wcale nie znaczy, że byłbym wyżej w tabeli. Ten skład też nieporozumienie, więc tak naprawdę zjeżdżamy na dół do nagrody, która nas interesuje, czyli 20 dolców wpadło ze składu Realu. Była czutka z tym Baeną, no właśnie nie jest to do końca skład Realu, po prostu coś mi mówiło, że Fede może w tym meczu albo nie wystąpić, tak jak mówiłem, albo że nie będzie to jego mecz. No i w sumie dobrze wyszło, Baena dwie asysty daje mi 77 punktów i jest 20 dolców, z Fede prawdopodobnie byłoby 5. Niedługo kończy się miesiąc, więc na TikToka prawdopodobnie wstawię i tutaj jako rolkę podsumowanie na razie, ile jestem na minus z tego składu, w sensie ile udało się już w ogóle wygrać. Tym bardziej, że dokupiłem teraz paru graczy. No i dalej, boksy, boksy. Nic ciekawego. Ok, teraz mogę powiedzieć, że coś tam oglądałem w tej kolejce, bo widziałem mecz Sewilli, widziałem mecz Realu, widziałem mecz Girony, chyba pierwszą połowę w sumie. Widziałem Barcelonę, widziałem Las Palmas z Betisem, Espanyol z Villarreal też widziałem i widziałem Celtę z Atleti, czyli tak naprawdę nie oglądałem nic, chyba tylko z meczu Walencji z Osasuną. I dobrze, bo jest 0-0. Ostatnie 2-3 kolejki nie dawałem Wam żadnych wniosków na temat meczów. Wiadomo dlaczego, bo ich nie oglądałem. Także teraz trochę to rozwiniemy. Sevilla Valladolid. Jak widać 2-1 dla Sewilli. No i jak ten mecz wyglądał? Pierwsza połowa była dosyć nudna, w sumie tak jak i druga. Sevilla, gdyby chciała, to już w pierwszej połowie spokojnie mogła strzelić ze dwa gole. Ze dwie dobre sytuacje spieprzył chyba Iheanacho. Peque Fernandez mógł mieć asystę, mógł mieć gola, w efekcie uznali to jako samobuja. I w tym meczu według sorare fajnie zagrał Mario Martin, z tym, że to właśnie on mógł spowodować dwa gole dla Sewilli, więc nie wiem, jak oni to oceniają tak naprawdę. Co prawda dał asystę, wiadomo, to mu podbiło cenę, ale on zrobił ponad 80 punktów, czyli musiał zrobić chyba z 20 all-roundu. W drugiej połowie Sevilla już wyglądała dużo lepiej od Valladolidu i kurde, pod te składy nasze to napawa to optymizmem. No, Lukebakio Wygląda nieźle. Peque Fernandez, fajnie, bo on w końcu gra i naprawdę dobrze wyglądał. Na skrzydle w Sewilli, co prawda z ławki, ale wszedł taki Ejuke i on dobrze wygląda w tym sezonie. Nie zdziwię się, jak za jakiś czas będzie starterem. Ja nie lubię tak starych zawodników, więc go pewnie nie kupię, ale możecie na niego zwrócić uwagę. W sumie zobaczymy sobie, jak on wygląda. W sumie nie jest jednak taki stary, bo jest chyba w moim wieku. Punktuje w taki sposób. Te poprzednie wyniki, no to chyba z Ligi Belgijskiej jeszcze. W Genku chyba grał? Tak, w Genku. Nie, w Antwerpii. Okej, tego nie pamiętam, no ale w każdym razie wygląda nieźle, mimo że te wyniki, te dwa nie pokazują tego. To test oka już wygląda lepiej. Jeśli chodzi o cenę, jego nowa karta w tym momencie 7 euro, wydaje mi się, że spokojnie na jakieś 12 wskoczy. Także no może w sumie przemyślę. A jak czerwona? Czerwona 40 euro niecałe. I da się to zrobić taniej, no okej, za 30 euro spokojnie można go kupić. Moim zdaniem warto. Swoją drogą jeszcze lekko się wkurzyłem, bo jak może wiecie, kupiłem jakiś czas temu stack Kawasaki Frontale. Już raz oddał fajną kwotę. Nie pamiętam, ile tam było, z 70 euro albo 120, jakoś tak. I teraz też miałem czutkę, to znaczy czutkę, po prostu ich znowu wystawiłem, wygrywają 5-0 w tym momencie. Okazuje się, że Tachibana z jakiegoś powodu w ogóle nie jest w kadrze meczowej. Mój kapitan Jenaga, który gra prawie zawsze w pierwszym składzie, nagle ława. Wszyscy fajnie punktują, co zresztą zaraz zobaczymy. No, wygląda to w taki sposób. I to znowu był potencjał na pierwsze miejsce, gdyby nie to właśnie, że dwóch zawodników nie zagrało. Choć Jenaga pewnie jeszcze wejdzie tam, chociaż trochę podbije te punkty, bo jak nie, to spadnę do drugiej dywizji. No dobra, wracamy do meczów. Girona Rayo to były nudy, ale Girona powinna wygrać ten mecz. Bardzo dobrze wyglądał Miguel Gutierrez. I to też jest taka opcja, że jeśli macie załóżmy 3-4 zawodników, którzy regularnie robią spoko wyniki, a nie chcecie przepłacać za obrońcę na przykład, no to Miguel jest dobrą opcją, bo on właśnie te 3 mecze załóżmy zrobił Wam po 30 punktów, ale co jakiś czas wskoczy na 80, 90. Ta jego dobra gra mogła się skończyć asystą jak nie dwiema, zepsuł ją Asprilla, czyli taki prawoskrzydłowy, chyba prawo, ściągnięty z Watfordu, jak się nie mylę, przed tym sezonem. Real z Alaves, wkurzył mnie ten mecz konkretnie, zepsuli mi kupon. Już mniejsza o to, co ja tam miałem zagrane, tu chodzi mi o to po prostu mental Realu. Real za każdym razem gra na zaciągniętym ręcznym, tutaj zrobili bardzo szybko 3-0. Ancelotti nawet zaczął robić zmiany i to takie naprawdę odważne, bo wpuścił na przykład Vallejo, do niego chciał wpuścić jeszcze stopera z Castilli, na szczęście nie zdążył, bo Vallejo popełnił dwa błędy przy golach i bardzo szybko Real zaczął drżeć o wynik. Tylko chodzi mi o to, że kiedy Real miał już to 3-0, to oni od 60 minuty zaczęli sobie klepać od prawej do lewej, do bramkarza, do przodu, do tyłu i tak cały czas. I zamiast wbijać kolejne gole ku uciesze kibiców Realu, tak jak robi Barcelona co kolejkę praktycznie, tylko nie teraz, to olali to zupełnie, mimo że wszedł Güler, mimo że wszedł Modric, to tak naprawdę ta gra w ogóle przez nich nie przechodziła. Najdalej, gdzie piłka potrafiła dolecieć, to nie wiem, na 30 metr potężnego Deportivo Alaves, a potem albo strata, albo wycofanie. Real w pewnym momencie zaczął w ogóle panikować, wybijać piłki, Courtois oddawał za darmo, Vallejo oddawał za darmo. No i zamiast mieć fajny wynik jakieś 5-0, bo spokojnie tyle mogło się skończyć, to się kończy 3-2 i była nerwówka. A wkurzyli mnie, bo miałem, że będzie 5 rożnych Realu, 4 były już chyba w 60 minucie i właśnie wtedy Real stwierdził, że przestanie grać. Mecz Barcelony z Getafe, 1-0 dla Barsy, zasłużony wynik, fatalne sędziowanie, w sumie tak jak w meczu Realu, ale tego już nie będę teraz opisywał. Nienawidzę tego Getafe i się nie da oglądać, tak jak już mówiłem. Nie grają w ogóle w piłkę, oni za zadanie mają tylko przeszkadzać.
Kopią, popychają zawodników, którzy nawet piłki nie mają. W efekcie czego drużyna przeciwna się frustruje, to niby działa. Bordalas jest zadowolony, tam klaszcze przy linii. Tylko że sędziowie w tych sytuacjach zapominają o kartkach. Jak już dają, to drużynie właśnie przeciwnej zaprotestowanie. W tym meczu chyba akurat tak nie było, ale bardzo często ma to miejsce w tej świetnej lidze. No i Barca tak naprawdę wygrała 1-0 po błędzie Zori, który podał piłkę pod nogi Lewandowskiemu. A czy podał? No zbił ją po prostu po wrzutce kogoś z prawej strony, pewnie Yamala. Yamala albo Kunde, chyba Kunde. I na papierze wygląda to ok, 1-0, niezbyt okazały wynik. Tylko że Barcelona zepsuła jeszcze chyba dwie setki. Jedną miał Eric Garcia na nodze na drugim metrze, to gdzieś na trzecie piętro wysłał piłkę. I miał też piłkę Rafinha, który w każdym z poprzednich meczów sezonu by to strzelił. Tu po prostu zeszła ta piłka z nogi. Las Palmas Betis. Tu jestem w szoku, bo Las Palmas pokazało, że potrafi jednak grać w piłkę w tym sezonie i wyglądali bardzo dobrze. Nie wiem, jakie tam było XG, nie będę nawet na to patrzył, ale Betis z gry za dużo nie miał wcale. Ta jedna bramka, okej, fajnie wyglądała, fajna akcja, Diao wyłożył tapina Lo Celso, więc Lo Celso może i dobrze napunktował, ale nie był taki jego rewelacyjny mecz. A ten Diao może być fajny, kupiłem jego niebieską kartę właśnie w tym momencie, chyba 150 euro kosztował. 18 lat tylko, za parę lat może to być taka miniaturka Nico Williamsa swoją drogą. No ale jeszcze co do tego, Las Palmas miało swoją okazję. Kończyło się tylko 1-1 i jeśli chodzi o samą grę, to myślę, że nawet bardziej zasłużyli na zwycięstwo gospodarze. Espanyol Villarreal, bramka z przypadku dla Espanyolu, znaczy z przypadku, no rzut wolny jakiś tam, później rykoszet. Bramkarz, czyli Konde, już się rzucił, Comesaña mu tę piłkę podbił, no i piłka w siatce. Poza tym Villarreal kontrolował cały mecz. Dwie asysty Baeny, tak jak przewidywałem. Dwa gole Ayoze Pereza. Co prawda jedna z tych piłek nie była do Ayoze, ale ją przejął i strzelił. Mecz bez większej historii w sumie tak naprawdę. Villarreal wyglądał nieźle. Tak naprawdę jedynym zapalnikiem tam był Pape Gueye. I plus jest taki swoją drogą, że sorare dodało tego Thierno Barry'ego, napastnik z Villarreal, o którym niedawno mówiłem. Choć w tym meczu wyglądał fatalnie. A właśnie, swoją drogą propos napastników, to w Getafe jest ciekawy zawodnik, on się nazywał Uche, nie pamiętam, chyba Uche. W sumie on możliwe, że nawet jest pomocnikiem w grze, bo podobno oni go wyciągnęli z trzeciej ligi jako defensywnego pomocnika i w tym meczu, czy tam nie wiem, może w tym sezonie Bordalas robi z niego napastnika i naprawdę Barcelona miała z nim problemy. Potrafił się utrzymać z dwoma obrońcami na plecach i stworzyć jakąś tam okazję, tylko po prostu nie miał z kim grać, bo Getafe nie za bardzo chciało wychodzić z własnej połowy, ale warto zwrócić na niego uwagę. No i Celta Atletico. Odradzam brania kogokolwiek z Atletico na ten moment poza Oblakiem. Grają fatalnie w piłkę. Naprawdę, to jest żenująca drużyna. Moim zdaniem mogliby wydać jeszcze 300 milionów, nie przełożyłoby się to na nic. Od Sorlota odbijała się każda piłka, wyglądał żenująco. Gallagher hamulcowy, bardzo mało widział na boisku. Miałem wrażenie, że co druga piłka jest wycofywana. Le Normand to samo co mówiłem, no mi się on nie podoba. Nie wiem, czemu Simeone wymyślił swojego syna na wahadle, nie działało to zupełnie. A jeśli chodzi o Celtę, to zagrała bardzo dobry mecz. Tak naprawdę oni prowadzili grę. Bramka dla Atletico padła chyba w 89 minucie, a minutę czy tam 2 minuty wcześniej spokojnie bramkę mogła strzelić Celta. Tam chyba jakiś Rodriguez, dwóch weszło Rodriguezów, nie pamiętam który, chyba Javi. Z 2 metrów nie trafił w bramkę. W sumie to nie wiem, czy on w ogóle Trafił za bramkę, nie wiem, czy ta piłka na aut nie poleciała, ale to musiał być gol. Zajebisty mecz Starfelta, chyba w sumie MVP meczu. Po punktacji prawdopodobnie też, myślę, że on tam z 70 by mógł wykręcić. Swedberg wyglądał średnio, Aspasa nie było za bardzo w tym meczu. Bardzo dobrze wyglądał Borja Iglesias, ale naprawdę chyba to był jego najlepszy mecz w tym sezonie. No, czyli klasyczny mecz Celty z Atletico. Atletico nie zasługiwało na nic, Atletico wygrywa 1-0 po bramce w końcówce. No i Celta niestety pierwszy raz w tym sezonie przegrywa. Co swoją drogą jest żenujące, bo Celta w 6 meczach straciła 13 bramek do tej pory. Atletico się z nimi tak męczyło, naprawdę oni nie zasługiwali na pół gola w tym meczu. Gdzie Celta to ze 3 mogła strzelić. Ta jedna, o której powiedziałem, i tam jeszcze coś miał Borja, a ktoś jeszcze. Okej, w tej kolejce mamy komplet meczów i jak to widzimy. Wyciągnę szybko telefon, bo tam już obstawiałem te swoje wyniki w Score Rushu, więc od razu będę je czytał. Valladolid Mallorca. O, Kawasaki właśnie gola straciło, także nie było tematu. Valladolid Mallorca, tutaj dałem wynik 1-0 dla Majorki. Valladolid jest strasznie słaby, już mówiłem tak naprawdę o tym parę razy i chyba nic się nie zmieniło. Nie napawa to optymizmem, a Mallorca potrafi grać w piłkę. 1-0 to będzie zasłużony wynik na pewno. I jeśli kogoś miałbym brać z Majorki, to może na dłuższą metę Samu Kosztę, ale to też taki do bardzo taniego składu, albo może pod, nie wiem, long-termową inwestycję. Getafe Alaves. Ja dałem tutaj, że będzie 1-1. I w sumie to byłoby spoko, bo obie drużyny wtedy stracą po 2 punkty, czyli łatwiej o ich spadek. I to jest mecz z gatunku takiego, którego się po prostu nie włącza. Nie bez powodu jest on o 14. Zjedzcie sobie wtedy spokojnie obiad, na pewno tego nie włączajcie. Na 100% w tym samym czasie będą jakieś inne ciekawsze mecze. No nie w Hiszpanii, ale w innych krajach. O, 13:30 będzie grało Newcastle City, także nie ma co się zastanawiać. A, no i nikogo z tego meczu bym nie brał. Rayo Leganes, tutaj postawiłem na wynik 2-0 dla Rayo. Moim zdaniem warto wziąć Bataję, bramkarza z Rayo. Nie jest on stary, nie wiem tylko, czy on jest wypożyczony, czy kupiony, ale on i tak lata po tych wypożyczeniach non-stop. Rayo go chciało już dawno, o tym nawet chyba mówiłem na którymś odcinku. Dobry bramkarz, myślę, że tu zrobi czyste konto, a nawet jeśli nie, to i tak na dłuższą metę będzie spoko, bo on ma te interwencje takie na notę, można powiedzieć, dzięki czemu lepiej punktuje. I z tego meczu tak naprawdę tylko jego bym polecił. Sociedad Valencia, ja tutaj postawiłem na wynik 1-0 dla Sociedad, ale życzeniowo, bo lubię Sociedad, mimo że co odcinek powtarzam, że są żenujący. Jeśli kogoś tu brać, to Remiro. Do gry wrócił Brais Méndez, teraz dał asystę. Tylko też nie to, że ja Wam go polecam. On na dłuższą metę może Wam się raz na jakiś czas przydać. To bardziej dla tych, którzy mają te tańsze składy. No i ewentualnie Sergio Gomez. Nie patrzyłem, czy on ma zagrać. Jeśli tak, to może z Bryce'em to się lepiej będzie układało. No ale to mówię, jeszcze nie jest moment na to, żeby kupować kogokolwiek z Sociedadu, bo tam nic nie wskazuje na to, że nie mają zacząć grać w piłkę jakkolwiek. Osasuna Barcelona. Ja tutaj daję 2-0. Po prostu Barcelona wygląda dobrze. Szczęsny chyba jeszcze nie będzie bronił w tym meczu, tak mi się wydaje. Ten Peña był niepewny w tamtym meczu, ale nie na tyle, żeby sądzić, że jakiegoś farfosla wpuści. Pewnie by wpuścił na dłuższą metę, może wpuści w tym meczu, no ale myślę, że będzie to 2-0. Barca jest w gazie. Ten mecz z Getafe, no to mówię, spokojnie mogło być 3-0, skończyło się tylko 1-0. Też niestety, bo też mi to spieprzyło kupon. No i jeśli chodzi o Barcelonę, to nie muszę mówić, no Koundé wiadomo, wiadomo, że Rafinha, Yamal wiadomo. Celta Girona, ja tu widzę BTTS 1-2 dla Girony. Celta naprawdę fajnie się pokazała w meczu z Atletico i nie wyglądała jak drużyna, która Rok temu biła się o utrzymanie. Znaczy rok temu, w poprzednim sezonie. Spokojnie Gironie mogą strzelić gola, tym bardziej, że chyba teraz wraca Liga Mistrzów, więc ta Girona może lekko rotować. Prawdopodobnie myślami będą już bardziej nawet przy meczach pucharowych. Co nie znaczy, że tego meczu nie mogą wygrać, bo tworzyli sobie okazję, Miguel jest w formie. Na razie mają problem ze strzelaniem goli, ale Celta ma też problem z tym, żeby ich nie tracić. Bilbao Sevilla, tutaj widzę remis 1-1. Po pierwsze, trzeba pamiętać, że nie wiadomo, czy zagra Dani Vivian, bo dostał podobno jakiś tam cios we wczorajszym meczu z Romą, po czym musiał zejść z boiska z opuchniętą twarzą. Dodatkowo Nico, który za każdym razem jak pokazują, że zagra, to nie gra, a za każdym razem jak pokazują, że nie zagra, to gra. Na ten moment pokazują, że zagra. Więc prawdopodobnie nie. Sevilla nie pokazała się właśnie z tak złej strony wcale. Athletic w tym sezonie chyba wcale tak łatwo sobie akcji nie buduje. No mówię, moim zdaniem to jest mecz na remis. Jeśli będę miał czas, to odpalę sobie na pewno ten mecz, żeby zobaczyć i Pekę, i właśnie Nico. I pod tę kolejkę bym nikogo nie brał, ale ogólnie z tych drużyn no to wiadomo, że Vivian, wiadomo, że Ejuke, Peque Fernandez i Luke Bacchio. No i Loic Bade, chociaż na razie nie punktuje najlepiej. No z meczu Celty z Gironą to wiadomo, że to co mówiłem, czyli Miguel Gutierrez. Też nie mówię, że na ten mecz, bo pewnie będą jakieś rotacje, musicie sami sobie to sprawdzić. Daley Blind, jeśli lubicie kupować starszych zawodników. Ten Asprilla na dłuższą metę może być fajny, to nie będzie drugi Savio, ale swoje liczby będzie robił, na pewno odda. Ivan Martin ostatnio wyglądał lepiej, Jan Herrera wygląda spoko, też można go kupić. No i jeśli cena spadnie Briana Hilla poniżej 17, nie wiem ile teraz kosztuje, no to wtedy można się nad nim zastanowić. Betis z Espanyolem nie daje tutaj zbyt dużych szans Espanyolowi, chociaż Betis wczoraj w sale nie wyglądał jakoś rewelacyjnie. Ja tutaj postawiłem na 2-1, bo ten Espanyol zaskoczył Izraelem strzelając gola, znaczy strzelając, no Courtois strzelił tego gola, ale jednak jakieś tam zagrożenie stworzyli. W meczu wczorajszym z Villarreal też tego zagrożenia nie było jakoś super dużo, ale ten gol wpadł, także może tego gola strzelą, nie no, w sumie chyba zaraz zmienię. Myślę, że 2-0 albo 2-1. Na razie dałem 2-1, jeszcze to przemyślę. No ale Betis strzeli, Betis to wygra, nie powinien mieć u siebie większych problemów. O tym, kogo z Betisu brać, już mówiłem, więc nie będę się powtarzał. Real z Atletico. Przed tym meczem jeszcze myślałem, że będzie miał Real dosyć duże problemy z Atleti. Teraz myślę, że będzie miał, ale nieduże. Atletico nie potrafi tworzyć sytuacji z przodu. Co prawda Real też, ale coś ostatnio tego zaczynają wpadać Realowi. Co prawda teraz będzie to meczem bez Mbappe, co wbrew pozorom może nam pomóc, bo zamiast się docierać w pierwszych derbach Madrytu, to Real po prostu zagra swoim starym składem. Na pewno pamiętają, jak to się robi. Co prawda bez napastnika, bo nie ma Joselu, a byłby idealny pod taki mecz, ale pewnie w takim razie wyjdziemy rombem albo z Gülerem na prawej. A zresztą pokażę Wam, co tam typują, jaki skład będzie. No, w sumie to wychodzi na to, co powiedziałem, czyli Real rombem. W sensie, no tutaj są płasko, Tchouaméni będzie szóstką, Bellingham dziesiątką, Fede z prawej, Modric z lewej. Ja w tym meczu widzę 2-0 dla Realu. Naprawdę serio zdziwię się, jeśli Atletico tego gola strzeli. Ja wiem, że to jest Atletico, ja wiem, że to są derby i tak dalej, ale no oni są żenujący w tym sezonie, no umówmy się. Naprawdę wstydem będzie stracić z nimi punkty. A, no i gdybym miał celować w jakiegoś zawodnika, to byłby to Rodrygo z Realu. Z tym, że jego cena prawdopodobnie teraz skoczyła właśnie przez to, że wypadł Mbappe na 3 tygodnie. No i ostatni mecz, czyli Villarreal z Las Palmas. Ja tutaj widzę deklasację, typuję 3-0. No 3-0 to może nie jest deklasacja, ale myślę, że to będzie dominacja Villarreal. Nie sądzę, żeby Las Palmas im gola strzeliło. Co prawda oni nie bronią jakoś super dobrze, I co prawda Las Palmas wyglądało nieźle wczoraj z Betisem, ale to było u siebie. Co prawda te loty do Villarreal wcale nie są jakieś dalekie, ale w każdym razie spodziewam się, że Baena razem z Ayoze szybko załatwią temat. Nie powinni się jakoś specjalnie męczyć. Swoją drogą Baena jest w takiej formie, że to się w głowie nie mieści. Więc jeśli chce Wam się troszkę wydać, to Baena must have, tym bardziej, że nie wiem, no moim zdaniem to musi być jego ostatni sezon w Villarreal. Pasowałby idealnie do Barcelony, gdyby tam już w tym momencie nie było Pedriego i Olmo. Pasowałby świetnie do Leverkusen. Nie wiem gdzie jeszcze w sumie, może w Borussii. To są takie kluby, gdzie bym go widział. Byle nie poszedł do Atletico, a tak naprawdę to jest jedyny klub w La Liga, który miałby dla niego miejsce. Jakościowy klub oczywiście. No w Realu przez awanturę z Fede raczej nie wyląduje nigdy. W tej kolejce zupełnie nie jestem przekonany, zakładając, że Real wygra te 2-0, to może ten skład coś tam ugrać. Jeśli faktycznie Villarreal przejedzie się po Las Palmas, to tym bardziej szanse wzrosną, ale nie liczę na nic. Dokupiłem właśnie tego Diao, o którym mówiłem, brakuje mi jeszcze jednego zawodnika i wtedy po prostu będziemy grali in season. Będzie łatwiej o boksy, bo 50% osób je dostanie. Reszty składów jeszcze nie wystawiłem, na spokojnie, jest jeszcze trochę czasu. Jedyny, którego jestem pewny już w tym momencie, to skład Realu, do którego znowu wrzucam Baenę, tym razem zamiast Mbappe z oczywistych względów. I fajnie, bo w końcu udało się awansować do dywizji pierwszej, więc i boksy będą lepsze, i nagrody pieniężne będą większe. Także na dzisiaj to tyle i przypominam, że będę mega wdzięczny za jakiś komentarz i łapę w górę.